Killer is Dead to produkcja stworzona przez Grasshopper Manufacture. Tytuł oryginalnie pojawił się na Xboxa 360 i PlayStation 3 w 2013 roku, aby po jakimś czasie trafić również na PC-ty. Wcielając się w płatnego zabójcę o imieniu Mondo, będziemy wykonywać zlecenia, eliminując poszczególne cele, szatkować przeciwników na drobne kawałeczki przy użyciu katany, a także cyberpistoletem dziurawić niczym ser szwajcarski. Z każdym poziomem stawać będziemy się coraz silniejsi, wchłaniając krew rywali zepsutych przez ciemną materię. Fabuła jest nieco pokręcona, a motywy głównego bohatera nie do końca znane. Pewne jest to, że miewa on jakiegoś rodzaju zaburzenia i problemy ze snem, nawiedzany jest przez koszmary, a także dziwaczne wizje przyszłości. Poziomy są raczej niewielkie i jednowymiarowe. Zazwyczaj łazimy z jednego miejsca do drugiego, ciachając wszystko, co się rusza. Eliminujemy kolejno pojawiających się bossów, jak i ulepszamy bohatera, dokupując mu nowe zdolności i gadżety w sklepie. W pojedynkach wykazać trzeba się dobrym sprytem i refleksem, nauczyć zachowań przeciwników, odpowiednio wyczuwać wyprowadzane przez nich ciosy, robić uniki i finishery, gdy nadarzy się ku temu okazja. Pod koniec każdej misji widzimy, ile czasu nam ona zajęła, a także jaką ocenę otrzymaliśmy oraz ile zarobiliśmy kasy. Potem odblokujemy nowe scenariusze i przedmioty w sklepie, będą to chociażby bardziej zaawansowane ataki, mocniejszy pistolet, dłuższe ładowanie oszołomienia czy większy dystans w trakcie uniku. Nie jest tych opcji za dużo, a ja do samego końca używałem ciosów podstawowych. Czasami wyszło mi jakieś udane combo, ale najczęściej przedzierałem się do przodu, waląc wszystkich na oślep. Wykonując finisher mamy wpływ na to, co wypadnie z potwora. Jesteśmy w stanie wybrać, czy będą to punkty doświadczenia, dodatkowe życia, a może niezbędna energia do strzelania. Jest to dosyć ciekawy zabieg zostawiający dużą dozę fantazji i dowolnego kreowania własnej drogi. Same poziomy są raczej krótkie i mało skomplikowane. Zazwyczaj jest jakiś długi korytarz i kilka mord do ubicia. Trafimy też na różne areny, w których szukać będziemy przedmioty. Liczy się tu przede wszystkim dobra walka i wykonywanie uników. Często rywale zasypują nas gradem pocisków, jak i wyskakują z każdej możliwej strony. Poziom trudności nie jest jakoś wysoki, ale naprawdę nie trudno tu o śmierć. Gdy to już się wydarzy, posiadając specjalny bilet, będziemy mogli liczyć na sprawną reanimację. W tym czasie odpala się krótka minigierka, a my po chwili stajemy na nogi, gotów do kontynuowania. Same levele nie są jakoś szczególnie wielkich rozmiarów, czasami przyjdzie nam nieco pojeździć windą, aktywować jakieś przełączniki lub przeczesywać pokoje w celu znalezienia skarbu. Miałem wrażenie, że główne skrzypce odgrywają tutaj cutscenki, a także walki z bossami. Te są naprawdę świetnie zrealizowane, widowiskowe. Dodatkowo nie dostajemy żadnych podpowiedzi i musimy rozkminiać sami, jak pokonać danego delikwenta. Model strzelania też jest całkiem spoko, otrzymujemy możliwość zwalniania czasu i sadzenia celnych headshotów. Dodatkowo, gdy rozwiniemy wszystko na maksa, stworzy to z bohatera istną maszynkę do zabijania, rozczłonkowywania wszystkich jednym ciosem i to na dodatek w widowiskowych akcjach końcowych.
Warstwa wizualna jest bardzo specyficzna i mało w niej kolorów. Cutscenki, jak i sam gameplay dosłownie ocieka krwią. Co chwila trafiają się jakieś irracjonalne motywy, jednak całość ta jest na swój sposób oryginalna i praktycznie nie do podrobienia. Każdą z misji gracz jest w stanie powtarzać powielokroć, występują tu również minigierki, a za wykonywanie aktywności dodatkowych zawsze otrzymujemy pieniądze. Te na pewno nam się przydadzą, gdyż sklep po brzegi wypełniony jest drogocennymi przedmiotami. Jeżeli chodzi o przeciwników, przed nami do walki staną latające drony, różne cyberszkieletory władające bronią nie z tej ziemi. Niektóre poczwary chowają się za tarczami, które należy rozbić, inne natomiast zakradają od tyłu, aby wykorzystując chwilę nieuwagi ukrócić nieco nasz pasek zdrowia. Całość jest naprawdę widowiskowa i pełna przeróżnych detali, animacja niesamowicie płynna, a pojedynki szermiercze przypominają te z Devil May Cry. Z ekranu wręcz wylewa się efekciarstwo i niejeden pojedynek najpewniej z bossem utkwi głęboko w naszej pamięci. Styl, w którym tworzy Suda51, jest naprawdę niepowtarzalny. Wszyscy grający chociażby w Killera 7 lub No More Heroes od razu się tu odnajdą. Cutscenki są równie dziwne jak cały ten tytuł. Przewijają w nich się nad wyraz charyzmatyczne postacie, pełne różnorakich wszczepów lub dziwnie zachowujące się. Główny bohater też cierpi na jakieś zaburzenia pamięci, miewa psychodeliczne sny i nie do końca wiemy, po co on tak naprawdę to wszystko robi. Udźwiękowienie stoi na równym poziomie, wykonywane cięcia kataną wchodzą nad wyraz soczyście, słychać tu różne odgłosy zmęczenia, jak i odcinania potworom mechanicznych części, w tle zawsze przygrywa jakiś dynamiczny beat, a poszczególne plansze wręcz opływają ciekawymi motywami, które wprowadzają ciężką atmosferę i jeszcze bardziej zachęcają do zabawy. Ogólnie dialogi są pełne humoru i dziwnych historii, słuchając ich mamy poczucie, jakbyśmy oglądali jakieś stare kryminały. Poszczególne teksty są naprawdę dobrze napisane i powodują, że nie chce nam się pomijać wstawek przerywnikowych. Szkoda, że nie otrzymaliśmy polskiej wersji, czy chociażby napisów, może by to sprawiło, że ludzie nieco chętniej sięgaliby po gry z tego gatunku. Ogólnie całość nie jest zbyt długa i raczej nieskomplikowana, jest to jednak dobry akcyjniak z mocnym nastawieniem na walkę, masą ciekawych ulepszeń do odblokowania oraz biciem rekordów wcześniej odwiedzonych plansz. Killer is Dead jest mocno specyficznym tytułem i z pewnością nie każdemu się spodoba. Ja tam traktowałbym go jako zwykłego średniaka z nieco pokręconą fabułą, przepełnionego tanimi tekstami i efekciarstwem. Do wyboru jest kilka poziomów trudności i każdy znajdzie tu coś dla siebie. Do produkcji przyciągła mnie głównie stylistyka, jak i sam gameplay. Jeżeli lubicie dziwactwa w tego typu klimacie, z pewnością będziecie usatysfakcjonowani.